Siemaneczko, siemaneczko wam wszystkim. Po ostatniej pięknej przegranej zbanuję Sylwan. Ale nie, bo tak naprawdę to czyżykowy wjazd miał szczęście.
Mocno
O nie, jest o Loch versus Inferno again. Dobra, mamy władcę.
Spotify
Więc no nie najgorzej. Władca ma przepotężny tutaj, zajebiście wyglądający skin.
ale z muzyką
Świetnie to wygląda. Władca ma, z tego co pamiętam, jeden diabeł, jeden czar, jeden zmora.
miesiące premium za
Zaczyna z pochłonięciem ciał oraz logistyką, więc szybką bramę możemy sobie zrobić na starcie, tak mi się wydaje. Gramy na ktrę, tak? Gramy na ktrę, więc na mino minoski. No cóż, jest problem. No gramy w... w loch, nie? Gramy w loch, więc szybka brama jest must have. No wszystko co przyspieszę jest potrzebne. Inicjatywa osiem, super. Obrona przydatna. Buty się dublują, ale... Moral i kieszeń spoko, nie? Pierścień areny minus dwa wiedzy może być. Sen łucznika czy szczęścia średnio. Szczerze powiem wam, ta ścieżka plus iście w lewo jest najlepszą według mnie opcją w tym momencie. I tak, my chcemy szybko się bramować, więc jakby to zostaje. Jakby szybką bramę to jest nasza podstawa do tego wszystkiego. Mm, zajebiście. I jakby wchodzimy jak w masło, nie? Po prostu. Czy jakieś czary chcemy? I don't think so. Taktyczkę. O, no taktyczkę spoko w sumie. Dowodzenie. Fajnie by było. Z dowodzenia można zrobić bramę lepszą. Z tego co pamiętam. Werbunek e, od zwiernego można mieć z werbunku i do tego więcej jednostek, więc fajnie. E, lepszą bramę. Siły czarów nam dużo daje, więc no piekielny ogień must have musi być. No i szczęście. Odporność na magię, super. Lepsze dowodzenie, zajebiście. I typowy wjazd bez defa będzie, nie? Więc trochę może nas zniszczyć, ale będziemy mieli sporo defensywy. Więc w taki sposób wydaje się to być naprawdę fajną opcją już. Już mi się to podoba, taki buildzik. Nie mam za bardzo z czego nawet zbijać w dół, więc po prostu lecimy do przodu. Mm. Lecimy po prostu do przodu. Aura dyplomacja, nie? Mm. Lepszy atak, eksperckie dowodzenie na razie. Bo chcemy odźwiernego. Chcemy eksperckie bramy, chcemy znamię. Na pewno i rozdzierające.
I powiem wam szczerze, że buildzik jest subcio. Buildzik jest yy, przepotężny. No taktyka, no nasz to jest aż bardzo dużo pod ten wjazd. Nie wiem, czy aż taktyka mi jest, szczerze powiedziawszy, jak mam jeszcze aury szybkości potrzebna. Mm, uważam, że no niekoniecznie. Ale żeby móc blokować jego taktykę, będę mobilny, bardzo, bardzo mobilny będę. Szybką bramę i tak rzucę. Gdzieś tam z tyłu mogę stać pod to. Tego dostanę trochę z rekrutów więcej. Według mnie jest ok. Według mnie build jest super, zostawiamy. Ależ on monstrualnie idzie, ale zajebiście wygląda. To jest szacun do tego, kto dorzucił, kto to zrobił. Super sprawa. E, w ogóle witam wszystkich bardzo serdecznie. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił. Będzie ci się fajnie oglądać. No i oczywiście będzie wchodzić to, co ma wchodzić, nie? Będzie wchodzić to, co ma wchodzić. Jest moral, jest trochę różnych rzeczy. E, jest ten werbunek. Są, są, są spoko sprawki. No i do tego jeszcze ten inicjatywka, nie? Rozdzierający też jest kontrujący smoka, wiedźmę. Więc powinno być w porządku, naprawdę. Ale ten ostatni Sylwan to był przeboski, naprawdę, on był prze... Naprawdę przeboski. E, e, przeboski. Naprawdę był przeboski. Krzyżyk spoko jest, bo szybko się z nim gra. <laughs> Ale to, co trzy, sześć tysięcy obrażeń w trzech ruchach. Wow. Wow. Naprawdę. No miałem pięć defa, nie? Ale... Ale wow. I tak wow. Dobra, idziemy w lewą ścieżkę, bo chcemy się zboostować. Chcemy się zboostować jak najbardziej. No nie mamy defa, ale powinno... No mamy też szczęście na plusie jakieś, nie? Też siłę czarów też jakąś mamy. Powinniśmy dać radę, nie? <laughs> To jest taki typowy wjazdowy build. Bardzo mi się osobiście podoba. Mieć szczęście, dowodzenie to naprawdę trzeba mieć dużo szczęścia. Cztery moral to też jest naprawdę dużo. Do tego jeszcze wiecie, no diabłełka więcej, nie? Czarta z mory to jest naprawdę dużo. No raczej atak def. Tak to trochę będzie. Nie no, wydaje się być solid, solid, moi drodzy. Naprawdę też tak patrząc na to, to jest naprawdę solidny build. Solidny, naprawdę solidny build, więc powinno się udać. Tamten eksperymentalny ostatnio, ale też był super. Naprawdę był super. Do zestawu smoka by się coś przydało. Mm, jest. Jest do zestawu smoka, ale zajebisty sztos. Jest i do zestawu smoka. No dobra, no to jeden wiedzy, jeden tego to mi tak nie za bardzo potrzebne. Tak, kupujemy na pewno od razu to.
No i od razu nam to podbija wszystkie statystyki znakomicie. E, jeden moral. No nie do końca. Tylko myślę, że z naszyjnika mogę mieć tutaj lepsze rzeczy, czyli moral i siłę czarów. I dwa ataku. No dziewięć obrony to i tak dużo, nie? E, czekajcie, jakby to sprzedać to siedem tysięcy. To jakbym to sprzedał. No i to sprzedał, to jak to wygląda? Jest jedenaście tysięcy. I zajebiście wyszło. Idealnie nam wyszło, jeszcze jeden level dostaniemy. szesnaście, sześć, dziewięć, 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 cztery moral, dwa szczęścia. O, super, super buildzik wyszedł. Powiem wam, że ostatnio też wyszedł super, teraz też wyszedł super. No, ale przegrałem. No, nie powiem, że szczęście elfa jak wchodzi w wszystkich ruchach pod rząd, no to nie da się tego po prostu przeżyć. No ale jest jak jest, jest jak jest. Nic na to nie poradzimy. Podoba mi się, władca, podobasz mi się. Podobasz mi się to bardzo, bardzo mocno. Inicjatywa do strzelca, więc fajnie szybko strzelimy. Inicjatywa dobiegających, mały, duży, wszyscy raz, dwa, trzy. Trzy jednostki, które będą fajnie mogły z tego skorzystać, też super. Raz, dwa, trzy, dokładnie. Duże jednostki, których mamy więcej, czyli jednego diabła więcej, plus werbunek, to dodatkowe jeszcze jednostki, plus z bramy ich więcej. To, to może być naprawdę przepotężne. No nie mamy defa i witki. Jakby było def plus witalność do tego builda, u, to by był przekozacki, naprawdę. Sam def, podstawka i witalka. Przekozackie to by było. E, przekozackie. Przekozackie, naprawdę, serio przekozackie. Mam nadzieję, że mm, wam się spodoba ten odcinek. Wszystkie zostawcie łapki, suby, bawcie się świetnie na kanale. Kolejne rzeczy już tam wchodzą, powinny już zacząć wchodzić. Mam nadzieję, że gdzieś teraz mi się jutro, jutro uda coś zrobić. Tier listy wszystkie mam, jeśli chodzi o zaklęcia. Zaraz wejdą tier listy chyba z jednostkami. Chyba z jednostkami wejdą tier listy. Albo kompletnie coś innego. Albo z, z jednostkami mi się wydaje, albo jeszcze skończę z czarami odnośnie danych szkół, żeby jakby zamknąć ten cały etap tier listowy w ten sposób. Heroes coś też już powinien gdzieś wracać, więc spoko. Powiem szczerze, mi się do toalety zachciało, więc y, to będzie dość szybki odcinek. Eee, więc to będzie szybki odcinek.
Mm. Tun, turu, tu, tun, turu, tu, tun, turu, tu, tun, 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 tun. Ale tamten był prze, prze kozacki telakin, o Jezus. To było przepopierdzielone, serio. Pierścień światła, dwa defa dostaniemy. No to spoko w sumie. Dobra, ja i tak tutaj biorę, biorę jakie biorę. Biorę jakie biorę. No dziewięć diabełów. No wiadomo, że ten z odpornościami, wiadomo, że ty. Wiadomo, że babina z aurą strachu, żeby morale zmniejszać, tutaj ty. A ty też masz, wszyscy mają... A, wszyscy mają... No, przyjemnie, przyjemne inicjatywki. E, może być ten, ale skoczy dupes też jest fajny. Ten też, dobra. Tak, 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 was i tak z tyłu gdzieś tam umieścimy, nie? Dobra. Okej, okay, jeszcze... Jeszcze jeden level będzie. Może coś ciekawego wejdzie. No rozdzierające, no tam smoka mocno bije, nie? No smoka mocno bije, no zobaczymy ile on będzie miał tam ataku. Ekspercki e, atak, no. No ładnie, szesnaście, siedemnaście ataku. Fajnie w sumie, powiem wam szczerze, fajnie, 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 fa, fa, fajnie. Nie ma szału tego tutaj, no ale... Bram też będzie sporo więcej. Bo jeszcze dowodzenie bierzcie pod uwagę, że nas będzie z werbunku więcej. Dobra, jest zajebiście. Jest zajebiście, idziemy się klepać. Idziemy się klepać ile się da. Idziemy się klepać i wygramy. dziewięć diabłów jak przypierdoszy to jest no super sztos. siedemnaście ataku, no, no to jest super sztos. Ogromny sztos. Naprawdę to jest dużo obrażeń, takich solidnych obrażeń. Takich super, super. Ach, noż to będzie piękne, po prostu to będziesz piękne. To będzie bardzo piękne przeżycie. Oj bardzo. Tą biegającą, wkurzającą idiotkę trzeba szybko zabić. No cóż, no my nie mamy rozdzierające na smoka, no i bijemy z łapy w sumie też te wyższe jednostki. No i tyle. No chyba, że on będzie miał dwadzieścia ataku. Jakieś mocne przywołanko. No zobaczymy, zobaczymy co przeciwnik do nas przyszykował. Kytra ma opcję, bo chyba zaczyna z dowodzeniem, o ile się nie mylę. Ale Kytra jest solidna też. Ale ta inicjatywa pomoże, nie? Ta inicjatywa powinna bardzo, bardzo w sumie pomóc. Plus do tego bierzcie pod uwagę, że mamy szybką bramę, taką jaką chcieliśmy. Więc w miarę szybko rzucimy kolejne jednostki do boju.
Kolejne jednostki do boju, które będą swoje działać. Jeszcze mamy tą odporność zawsze, to coś. Nawet jak dostaniemy shota, to będziemy w stanie się jakby z tego wykindrać. Z tego wykindrać. Jest czarny, ryzykowny. O, okej, okay, dobra. Jest, okej. Dobra, nic nadzwyczajnego. Trutkarz ten, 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 dobra. Lecimy z koksem. Kradniemy many, też dość sporo. No chyba, że będzie miał trzy tysiące, dobra. Git. Lećmy. Lecimy, moi drodzy. Diabełek. Przy dyplomacji to miałbym dziesięć. Zamiast aury mieć dyplomację. Może być. Może być. Mi chodziło, żeby na lochu nie było. Ale dobra, never mind. Never mind. Okej. Okej, jasne. Spoczko. Fajnie, że grasz, fajnie, super, że świeżak. Fajnie, fajnie. Okej, jest osiem, cztery, osiemnaście, piętnaście. Z talentu wziął, dobra, manę większą. No i tak nią nie będę szedł. Tak, żeby mi dwóch nie bił. By tu mi nie wleci, no może mi w sumie wlecieć w ciebie. Mm, dobra, dziewięć to ty dobiegasz, nie? No raczej mi tutaj nie przybiegnie. Ale dobra, bym ciebie w sumie dał na razie z tyłu. Poggers. Tactics, tactics. Pararą, parą, parą. Dobra, ten. Jest def? Nie ma defa. Dobra, gituwa. Spoko. Bijemy naprawdę przyjemnie. Ale raczej na spokojnie tutaj gdzieś, tutaj sobie ustawimy. No nie będziemy się zostawiać. No ja tutaj lecę, nie będę w sumie czekał. Jaka nie dostałem, mimo że mam. Ale ja nie jestem czyżykiem, nie? Ale ja nie jestem czyżykiem. Dobra.
O, może gdzieś tutaj, super. No minus moral wszedł. Minus moral wszedł, spoko, bo ja wjeżdżam teraz w niego. E, na spokojnie. Wjeżdżamy. Ten wytrzyma dość długo, stosunkowo powinien. E, ta babeczka no mnie szczeli, nie? Ale to i tak nie będzie jakoś dużo. Ma jakoś on dużo ataku, nie? To jest osiem tylko i wyłącznie i cztery defa. Więc no nie jest zbyt przyjemnie. Dobra, no szczeli mnie strutki. Nie wiem, no tobą raczej chcę zostać z tyłu. Nie chcę się tam nigdzie pchać do przodu. Dobra, zabijmy to. Dobra, lecimy teraz tu. Okej. Hydra może zaboleć. Okej. Ale jakby już jestem trochę porozdzielany, więc nawet jak coś zaraz rzuci, no to... No to spoko, nie? Ciebie damy tu, żebyś strzelał. Żeby strzelał. No, zadał mi trochę obrażeń, ale no też dostał, nie? A do skoku jestem za daleko, no to spoko się ustawiłem. Nawet bardzo przyjemnie się ustawiłem. Dobra, ciebie dam tu. Okej. Dalej mamy wysoką inicjatywę. Mm, dość sporawą. Hydra dostanie cios. To Hydra potem na smoka najwyżej zmienimy, nie?
Premium to znacznie więcej niż tylko muzyka.
Premium to znacznie więcej. No walnęła mnie. No ta to bije zawsze dużo.
Muzyka reklamy. To swoboda odtwarzania nawet nawet na urządzeniach mobilnych.
Nie będę was okłamywał, ale ona zawsze bije dużo.
To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków gdziekolwiek jesteś.
No i znamię na hyderkę trzeba rzucić od razu. Od razu trzeba rzucić znamię na hydrę.
Pobijanie bez limitu.
osiemnaście siły czarów to nie jest dużo.
Kontrola na każdym urządzeniu.
On powinien dość przetrwać.
Swój kanał Premium. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Mm, dość przetrwać. No mamy tych jednostek. Ta jeszcze nie strzeliła, ona też strzeli dość solidnie. No bo strzeli. No ten mi zginie. No ale piesek jest od w sumie tego, żeby zginąć. On jest trochę takim... E, idźmy i zgińmy, nie? Fajnie, że diabeł zmoralował. Więc jest dość szybko. Więc jest dość szybko. O, więc jest dość szybko. A tej babeczki nie zostawiłem, nie? Dobra, no... No ja tutaj na spokojnie raczej, nie?
To i tak zaraz będę miał ruch. <clears throat> Bo ja nie zostawiłem się, zrobiłem sobie taki tunel, wiecie, żeby w razie czego ten, no było jak było, nie? Pies mi ginie. Akurat. Piesio mi ginie. Nawet kontry nie, chyba mu się nie uda, uda zrobić. Ałaj. Dobra, bijesz mnie. A, dobra, no trudno się mówi. Ja to jestem za tym, że... No nie wiem, czy to jest dobry pomysł skakać tobą. Uważam, że to raczej jest bardzo słaby po- pomysł. Dobra. Dobra, zaraz skoczymy na niego. Eee. Dobra. No już nie skoczę na niego, bo mi uciekł. Dobra, rozdzierające na znamię na smoka. Dobra, czy chcę bić? Okej. Teraz nie doskoczę, nie? <laughs> Dobra, tam nie podchodzę, bo nie ma co się śpieszyć. Nie ma, nie ma. No spokojnie. Yy, smoka walniemy. Pff, tu, tu, tu. Okej. Okay. Minus moral w ogóle on ma. Nie wiem za bardzo czemu. Aha, od tej nie. Od tej to ci mają, przecież ten nie jest, jakby nie stoi koło kogoś z minus moralem. Więc spoko. Więc spoko. Według mnie nie wytrzyma tego tempa, nie? Mając cztery defa. No zabił mi, ale taki był w sumie trochę plan. Nie będę was okłamywał. <laughs> Żeby zginąć. Ale masz P. Dobra, i przyszły bramy piekielne przyszły. I naprawdę sporo tych bram przyszło. One tam z tyłu stoją jako taki backup. Bez żadnego, wiecie, celu. Zaraz będziemy lecieć z nimi do przodu, ale to no raczej nie już. Już w sumie można do sto pięćdziesiąt jeden iść do przodu. Gdzieś tam spokojnie. Mm, przerzucimy sobie chyba znamię na hydrę. Może. No, przerzucimy w sumie, bo taka kolejność pasuje.
To zabolało. Dobra, lecimy do przodu. Nie ma co stać z tyłu i czekać na zbawienie. Albo w sumie z łapy weźmiemy hydrę po prostu. No i tak, co mi zada. Ma smok już zginie przynajmniej, nie? Dwie hyderki, fajnie. Brameczka, przyjemnie. Dobra, super. Kradniemy dużo many. Dobra, ładnie. Ciebie strzelamy, to ciebie ściągamy. Cały ten frontline jest ściągnięty. Nasz backup jest duży. Nie ma potężnego gradu, nie? Nie ma, ale pozdrawiam Bena, niech się uczy. Fajnie, że grasz. Fajnie, pozdrawiam cię. Każdych nowych graczy bardzo szanuję, więc wpadajcie, uczcie się, bawcie się. Ja tutaj się bawię, no zrobiłem typowy, ale dobry build, nie? Typowy wjazdowy, dobry build w to. No widzicie, on jednak walnąć potrafi, nie? Ja jeszcze mu oddałem w sumie przy okazji, no ale dobra. Tu walniemy, bo tak pasuje. Ładnie. Super. Przyjemnie, przyjemnie, przyjemnie. Jakby ciebie ściągam. Jeszcze skoczy dupki jak skoczą, to wiecie, pany. Nie no, z tym paskiem, no to musiałbym mieć yy, wzmocniony grad, potężny wzmocniony grad. W sumie no najlepiej na Inferno w sumie wzmocniony grad działa. Ciężko innymi zaklęciami przetrwać. Tu niby mi ściągnął dużo, ale co to tyle? Dobra, giniesz. Bum, ale władca jest przekozacki, nie? Okej. Nie wiem, czy doskoczę teraz. No nie. Bum. Bum. I bum. I bum. No i zostało nam tego wojska, no ale to też nie jest jakoś tak mega dużo, nie? Dzięki za grę, uciekam. E, dzięki za grę, fajnie się grało. Co on miał? Miał do inicjatywy, to też w sumie średnio mu to... Nie miał jakichś dobrych artefaktów. No nie miał. No szału nie miał w sumie jak na loch. To jestem zdziwiony. Ale dobra, dzięki za grę, Ben, dzięki wszystkim za oglądanie. Życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, zależy kiedy ten odcinek akurat wyjdzie. Ostrość złap, bo chcę się pożegnać. Dobra, złapała ostrość. Życzę wam miłego popołudnia, miłego dnia. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Bye bye.